Wypracowały taką standaryzację tego programu, używając odpowiednich kolorów piłek, odpowiednich rakiet. Kategoria, która, czy jakby kolor, który dzisiaj zaprezentujemy, czyli wiek dzieci między 5 a 7, trening dwa po jednej stronie, dwa po drugiej, a nawet jedno jeszcze tam z tyłu, czyli w ostateczności może to być 6 małych kortów tenisowych. Pracować może na jednym treningu w grupach większych i to nic złego na początku nauki. Jest to trening atrakcyjny, wesoły, chodzi głównie o idei tenisa 10 i może bardziej jeszcze szczegółowo opis kortów, zaraz przekażę mikrofon Tomkowi. Ja tylko mogę, chciałem o jednostce treningowej czy w lekcji istotne jest, żeby było dużo ćwiczeń, dość krótkich, żeby koncentracja dziecka nie siadała gdzieś po 10-15 minutach, bo często ona sobie nie zdąża do takiego długiego powtarzania jednego ćwiczenia, więc chodzi o zmienność ćwiczeń, zmienność grup mięśniowych i też atrakcyjność tych zajęć.
For as long as I had you, I'd do anything you want. You will do. Oh, oh. You can't call me a liar. I lay it on the line.
Powtarzanie jakiegoś określonego ruchu albo jakiegoś nogi, jeden też z ważnych kroków, w ogóle poruszanie się przód, tył w tenisie jest tak samo istotne jak kroki sprawności czy skrzyżu, jest obiekt.
I hope you think it over, baby. Let me know what you decide.
Tak. Dobrze, że tam jest doping, bo jest to ćwiczenie oprócz tego, że rewitalizacyjne, czyli koordynacyjne, to też i szybkościowe. To znaczy przy opanowaniu tego kroku można go i należy wykonywać z pełną szybkością, max, po prostu szybkość. Dlatego Tomek nie będzie tego robił teraz, bo trener bądź dzieci, my staramy się, żeby te dzieci jak najwcześniej wywoływały auty na przykład przeciwnika i zaznaczały ten aut, czyli były takie bardziej samodzielne. Trener i zawodnik na zasadzie sparring, czyli trener odbija, więc staramy się jak najwięcej z dziećmi grać. Kosz też jest oczywiście istotny, ale tu wcale go nie trzeba wykorzystywać. Więc tam jest tylko cross do celu, a tu jest cross już ze zmianą kierunku. Bo jakby strategia singla jest skomplikowana może w innych aspektach, ale jeżeli chodzi o grę z głębi, to są to permanentne zmiany kierunków i trzeba, używając odpowiednich kroków, dobrze, możemy się dobrze ustawić na korcie i być tam, gdzie powinniśmy być, stać. Całą wymianę, ale nie ma punktu, nie dochodzi do rozegrania akcji, więc jest to ćwiczenie zamknięte. Tak jak i tamto zresztą. Nie dochodzi do wolnej gry.
Dzieci właściwie po pół roku nauki, ale takiej właśnie wszechstronnej, kompleksowej, są w stanie takie ćwiczenia wykonywać no, z trenerem na pewno. Wprowadzamy, uczymy od razu wszystkiego, bardzo dużo elementów naraz, w tym wieku dzieci się uczą bardzo szybko. Jest to złoty wiek motoryczności, jak kiedyś napisał doktor Królak, bardzo znany polski trener. Czyli dużo elementów naraz, serwis, return, wolej, bardzo dużo w tym wieku, do wieku 10-11. Tutaj oczywiście widać, że stojący po drugiej stronie, dobrze grający, czy to trener, czy to ojciec, czy to zawodnik, powoduje to, że to dziecko jeszcze więcej powtórzeń ma po prostu, bo...
My love keeps getting hotter.
Tak, brawo! Świetny kąt, właśnie tego uczymy dzieci. Doskonale.
I see you.
Musiałem tej piłki odgrywać, tamta była tak ładna.
Things I think about
To było wypuszczenie tutaj grzecznie do siatki. Pięknie. Może zróbmy jednak po jednej wymianie, bardzo proszę, bo one są długie. Tak, żeby nie było... Tak, od 3 minut jest ta wymiana, także właśnie grają taki schemat, który się nazywa kopertą.